Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku, a tematem tego materiału będą wampiryczne pochówki oraz kilka związanych z nimi legend i podań. Zaś więcej na temat samych wampirów dowiecie się z bestiariusza, który już jest na kanale, a do którego link ukaże Wam się w informacjach tego filmu. Zaś tutaj chciałbym skupić się jedynie na tytułowych wampirycznych pochówkach, ale mimo to myślę, że dla odświeżenia pamięci warto będzie w kilku zdaniach przypomnieć sylwetkę wampira. A więc wampir jako istota mroczna i demoniczna, będąca upiorem czy też złym duchem w martwym ciele, zwykle opisywany jest jako stworzenie przybyłe z zaświatów, wychodzące z grobu i polujące na żywych, by żywić się ich krwią, dzięki której może prowadzić swą egzystencję. Istota ta opisywana jest jako niemal nieśmiertelna, o wydłużonych kłach, z wieloma zdolnościami paranormalnymi, takimi jak regeneracja ran, ogromna prędkość, nadludzka siła fizyczna, czy możliwość łamania praw fizyki poprzez umiejętność latania, a które to prawa dotyczą choćby ludzi. A jeśli chodzi o sposoby unicestwiania wampira, to tutaj temat jest dyskusyjny, ale najpopularniejszymi metodami jego zgładzenia są światło słoneczne, ogień, drewniany lub stalowy kołek wbity w serce, ewentualnie jego dekapitacja. W późniejszych czasach chrześcijańskich do tego arsenału dołożono również wodę święconą oraz oczywiście krzyż. Wampiry miały również wiele innych nadludzkich mocy, mianowicie poprzez ugryzienie potrafiły przemieniać swoje ofiary w sobie podobne żywe trupy, jednak czasami dochodzić mogło do przemiany w coś poniższego, jak bezwolne zombie lub gul, czyli człowiek pokąsany przez wampira, którego transformacja z jakiegoś powodu przebiegła nieprawidłowo, bądź stał się taki z woli samego wampira. I tutaj teoria mówi o tym, że każdy wampir potrzebował kogoś, kto mógłby służyć mu za dnia, jako pozbawiona duszy powłoka ludzka, jednak w przeciwieństwie do swego pana niewrażliwa na promienie słońca. Mówi się też, że wampiry potrafią przybierać różne postacie oraz stany skupienia, na przykład zmienić się w mgłę, wilka lub nietoperza, oraz posiadają moc rozkazywania nocnym zwierzętom, tak zwanym dzieciom nocy. Nic więc dziwnego, że wizja tak niebezpiecznego i potężnego monstrum wielce przerażała naszych przodków, bo chyba dla wszystkich współcześnie żyjących ludzi tuż obok wilkołaka wampir jest najbardziej przerażającą, krwiożerczą bestią, jaką można sobie tylko wyobrazić, co tylko świadczy o tym, że silne przekonanie o ich istnieniu, tak w czasach pradawnych, jak i podczas całego średniowiecza, mocno i na stałe utrwaliło się w społeczeństwie i tutaj sytuację plagi wampiryzmu porównać można choćby do polowań na czarownice czy na wilkołaki, A wszystko to miało podobny makabryczny skutek oraz przede wszystkim propagandowy cel władz, jak i kościelnej inkwizycji, pragnącej trzymać ludzi w strachu i ryzach. Dobrze, jeśli chodzi o wampiry, to byłoby to na tyle, a teraz czas zacząć temat tytułowych wampirzych pochówków. I pierwszym takim oficjalnie odnalezionym na terenie Polski pochówkiem jest mogiła ze wsi Lalin na Podkarpaciu, która datowana jest na połowę szesnastego wieku. Jednak najstarszym znalezionym na terenie Polski grobem jest grób datowany na koniec epoki brązu, a początek epoki żelaza, co pokazuje, że wówczas owe praktyki często stosowane były przez Słowian. Zaś pochówki z drewnianym kołkiem wbitym w serce zmarłego lub kamieniem albo cegłą wepchniętą w usta, ewentualnie pozbawione głowy, od czasu do czasu wykopywane są nie tylko w Polsce, ale na terenie całej Europy. I nie dzieje się to jedynie za sprawą archeologów, ale zupełnie przypadkowo podczas prac budowlanych, zaś zwłoki zmarłego znajdowane w tego rodzaju pochówkach zwykle traktowane były w taki sposób przez bliskich oraz społeczeństwo, gdy to zachodziło podejrzenie, iż ich właściciel z tego czy innego powodu owym wampirem stać może się po śmierci. A powodem takich podejrzeń stać mogło się niemal wszystko, co za życia wyróżniało danego człowieka z otoczenia, a którego zwłoki nie zostały doszczętnie spalone bądź stale unieruchomione poprzez pozbawienie części ciała takich jak głowa czy serce, ewentualnie przybite bądź przyciśnięte ogromnym głazem do ziemi. Oczywiście przyczyn podejrzeń o wampiryzm było znacznie więcej, poczynając od zwykłej plotki poprzez nieporozumienie czy choćby niedopatrzenie, jak obowiązki niedopełnione przez rodzinę wobec zmarłego, czego konsekwencją miała być udręka owej rodziny. Mowa tutaj o nocnych najściach, podczas których dochodzić miało do upijania krwi bliskich lub zbliżeń płciowych danego wampira bądź wampirzycy z pozostałym przy życiu małżonkiem. Prócz mniej lub bardziej zmyślonych przez społeczeństwo podejrzeń o wampiryzm, istniały również znacznie sprecyzowane przyczyny stania się krwiopijcą. Tutaj szczególne baczenie należało mieć na zmarłego, którego za życia przeklęto, również na takiego, który zmarł śmiercią tragiczną lub gwałtowną, a także oczywiście na kogoś, kto popełnił samobójstwo. Zaś w późniejszych czasach po chrystianizacji do tego grona dorzucono również nieochrzczonych, wiedźmy, zielarki oraz nieszablonowych myślicieli, czyli tak zwanych czarowników bądź heretyków. Wampirami mogli stać się również odmieńcy, których ciało było zniekształcone choćby przez chorobę, lub osoby nad wyraz blade bądź czerwone, posiadające zajęczą wargę, niestandardowe owłosienie na dłoniach. Podejrzani byli również ludzie leworęczni, ewentualnie posiadający krzaczaste bądź zrośnięte brwi, wystające zęby lub podwójny ich komplet. Jednak była też jedna bardzo rzadka przypadłość, która biła resztę na głowę, zaś dotknięte nią osoby z miejsca skazane były na podejrzenie o wampiryzm, a tym samym wrogość społeczeństwa już za ich życia. Mowa tutaj o straszliwej i bardzo rzadkiej chorobie zwanej porfirią, a jednymi z jej charakterystycznych objawów jest silna wrażliwość takiej osoby na światło słoneczne, gdy to skóra chorego ulega wówczas poparzeniu, przez co następuje ogromne uszkodzenie tkanek, co w poważniejszych przypadkach często doprowadzało do zakażeń oraz śmierci na skutek sepsy. Ale nie to było najgorsze podczas przebiegu tej makabrycznej choroby, bo najbardziej groteskowym i budzącym niepokój objawem, tak kiedyś jak i teraz, jest łaknienie krwi osoby chorej na tę tajemniczą przypadłość. Oczywiście w dzisiejszych czasach ten problem rozwiązuje się poprzez podawanie choremu pokarmu w postaci produktów krwiopochodnych, zaś w sytuacjach ekstremalnych następuje dożylne podanie świeżej krwi. Jednak w zamierzchłych czasach nie było ogólnie dostępnej transfuzji i raczej mało kto codziennie raczył się kaszanką. Tak więc zapewne i często dochodziło wówczas do okaleczenia bydła czy innych zwierząt domowych, a w konsekwencji upijania ich krwi, co z pewnością prędzej czy później zauważane było przez osoby postronne. I wówczas wampir był jak malowany. Zaś co do samych wampirycznych pochówków i związanych z nimi obrzędów, to obecnie istnieje świadectwo pewnej kobiety, która była świadkiem owych zdarzeń. Kobieta ta widziała proces rozkopywania grobu zmarłego podejrzanego o bycie upiorem, a działo się to w miejscowości Stare Mierzwice około piętnastego wieku, zaś jej relacja brzmiała tak. Grób tego nieszczęśnika należał do starego kawalera i domokrążcy, po którego nagłej śmierci w całej okolicy zaczęły dziać się różne dziwy. Na ciele zmarłego znać było ciemne sińce dookoła oczu, zaś jego paznokcie szczerniały i uległy wydłużeniu. We wsiach po pogrzebie jego psy oszalałe uciekły na pole, zaś mieszkańcy na posypanym popiołem podwórzu widzieli ślady kurzych stóp o niezwykłej wielkości. Wkrótce na to zainterweniował duchowny i tego jeszcze dnia ksiądz ze wszystkimi mieszkańcami ze wsi udał się na cmentarzysko i nakazał rozkopać mogiłę domniemanego upiora. Po oderwaniu desek wieka trumny ukazały się plecy nieboszczyka, ciało miał on wiotkie, skórę jakby z wosku i leżał na brzuchu. Widocznie zjadał się, bo palce miał ogryzione ze skóry i podczas gdy ksiądz modlił się za potępieńca, rydlem ucięto głowę nieboszczykowi i włożono między jego nogi. Grób zaś prędko zasypano, a o całej sprawie ludzie bali się nawet opowiadać. Jest też druga relacja na temat praktyk antywampirycznych z okolic Sanoku oraz Osławy, która brzmi tak. Chodzący po śmierci upiorem mógł stać się człowiek, u którego nie wystąpiło pośmiertne skostnienie. Mogło tak się zdarzyć, jeżeli pod ławą, na której leżał nieboszczyk, przeszedł pies lub kot. Można było go też poznać po tym, że oprócz braku tężca pośmiertnego, zmarły był czerwony na twarzy. Zaś po odkopaniu podejrzanego o chodzenie dokładnie sprawdzano, na przykład czy ma pod pachą pierze. I jego obecność zdecydowanie potwierdzała podejrzenia mieszkańców danej wioski. Uważano też, że upiorem staje się dziecko poczęte podczas menstruacji, lecz istniały też wewnętrzne objawy wampiryzmu. Wierzono, że podejrzany taki za życia miał dwa serca, a więc i dwie dusze, z czego jedną sprawiedliwą i człowieczą, zaś drugą niesprawiedliwą i demoniczną, z których to po śmierci jedna ginie, zaś druga żyje nadal i jest przyczyną pośmiertnej tułaczki upiora.
Szczególnie predysponowane do roli wampira były osoby mające cechy zbliżone do czarownic, znające właściwości ziół, umiejące czarować, a także ci, którzy uczestniczyli w sabatach na Łysej Górze lub jej podobnych. I mimo wielkiego strachu przed upiorami, ludzie szukali sposobu, żeby się przed nimi zabezpieczyć i pierwszą czynnością wykonywaną już w trakcie pogrzebu było wynoszenie upiora pod odwróconym progiem lub przez odwrócone drzwi. Po drodze na cmentarz i z powrotem gęsto sypano mak, który jak wiadomo ma właściwości usypiające i co najważniejsze jest go dużo, więc zanim stwór go pozbiera, nastaje świt, a jego złe moce tracą na sile. Były też wypadki takie, że nieboszczyk po śmierci chodził do swej baby, pojawiał się on tam jakimś ruchem, na co znachor poradził tejże nieszczęsnej, aby ubrała na siebie tyle spodni, ile w chałupie ma, lecz wszystkie na lewą stronę. A kiedy zmarły na powrót się pojawił, to powiedział jej, że jeszcze nigdy nie widział, żeby ktoś tyle spodni na lewą stronę ubrał. Na co kobieta ta odpowiedziała, że i ona nigdy nie widziała, co by zmarły do żywego chodził na harce. Wtedy to zrobił się rychły wiatr, trzasnęły wartko drzwi i zły duch z miejsca zniknął. Jednak mimo tego nieboszczyk dalej szkodził, a winą jego nie chowało się bydło i choroby szalały. Na to znachor poszedł na cmentarz, odkopał trumnę podejrzanego, w niej nieboszczyk leżał na boku, wtedy też serce przebito mu żelaznym kołkiem, a zabieg ten odbył się w obecności księdza, jednak źle odprawiony. Nieboszczyk po nim chodził, w żarnach mielił, straszył i inne przykrości ludziom robił. A poważne problemy naprawdę się poczęły, gdy domownicy zaczęli o tym wszystkim mówić. Wtedy ludzie z księdzem znów poszli na cmentarz, by zakończyć sprawę, a tam wydobyli zwłoki, zaś nieboszczyk śmiał się do nich, wtedy wbili mu oni ząb z brony, okazało się też, że miał on dwa serca. Oczywiście było znacznie więcej takich sytuacji oraz odnalezienia pochówków wampirycznych na terenie Polski, między innymi w Kamieniu Pomorskim, Jaworniku, Krakowie oraz Gliwicach. I zaczynając od Kamienia Pomorskiego, to odnaleziono tam pochówek wampiryczny mężczyzny z włożonym na siłę w usta fragmentem cegły w taki sposób, że wybito mu prawie wszystkie górne zęby, przewiercono mu również udo, prawdopodobnie dlatego, by nie mógł wstać z grobu. Pochówek ten datowany jest na około szesnasty wiek i zlokalizowany został na cmentarzu obok tamtejszego kościoła. W Gliwicach z kolei przy ulicy Dworcowej znaleziono cmentarz z piętnastego wieku z ponad pięćdziesięcioma pochówkami, z czego jedenaście z nich określono jako nietypowe bądź antywampiryczne. Poszczególne kości owych szkieletów złożono tam w układzie anatomicznym, czyli zupełnie normalnym, za wyjątkiem czaszek, które znajdowały się między kośćmi nóg. Ścisłe badania wykazały jednak, że niekoniecznie musiały być to jedynie pochówki wampiryczne, bo mogły one należeć również do skazańców z przełomu średniowiecza oraz renesansu. Mogło to być też miejsce pochówku rozmaitych kryminalistów, heretyków, samobójców bądź banitów. Oczywiście nie ma potwierdzenia takiej teorii, można jedynie odwoływać się do udokumentowanych niegdyś wydarzeń, które oczywiście niekoniecznie muszą być prawdziwe. Z kolei w Jaworniku, na miejscowym cmentarzu z dziewiętnastego wieku również odnaleziono podobne pochówki. Tradycja ich wykonywania utrzymywała się tam do dwudziestolecia międzywojennego. Zaś według wielu tamtejszy lud górski w upiory wierzy mocno, gdzie nad rzeką Osłowicą rozsianych jest mnóstwo wampirycznych pochówków, w których to zalegają szczątki ludzi mających wbite w głowę ćwieki lub owe głowy ucięte i położone poza ich zasięgiem. Zaś w samym Krakowie pod płytą rynku zupełnie przypadkowo odsłonięto zapomniany cmentarzyk i wyróżniający się szkielet kobiety, prawdopodobnie zmarłej między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Na jej czaszce odnaleziono również kobiecą ozdobę, tak zwany kabłączek skroniowy, czyli drobna błyskotka przypominająca kolczyk, którą niegdyś przywieszano na chuście bądź opasce tuż przy skroni. Ale przypadek owej kobiety pochowanej jako wampirzyca nie był w Krakowie jedynym tego rodzaju znaleziskiem, bo mowa jest też o szczątkach skrępowanych i ułożonych na boku w pozycji skurczonej. Ostatnim w tym materiale przykładem wampirycznego pochówku będzie pochówek ze wsi Byki. Szczątki te, a właściwie czaszka wykopana z pokładów piasku niedaleko tamtejszej cegielni, była przebita na wylot masywnym, zaostrzonym gwoździem. Ponadto wiadomo też, że owa czaszka pochodzi z czasów pierwszej Rzeczpospolitej. Co ciekawe, dla jednych jest ona świadectwem antywampirycznych praktyk stosowanych przez dawnych mieszkańców tego regionu, zaś dla innych jest przykładem na to, jak niegdyś okrutnie obchodzono się z wszelkiego pokroju skazańcami. Poza tym, oczywiście w wielkim skrócie, podobnych odkryć dokonywano również w Radomsku, Sandomierzu, Starym Brześciu, Wieluniu, Cedyni oraz Radomiu. Jednak gdzie by ich nie odkryto i jakie by one nie były, to wszystkie te pochówki potocznie zwane wampirycznymi są namacalnym reliktem dawnych czasów, tamtejszego wymiaru sprawiedliwości oraz niepokojów społecznych. Oczywiście podane w tym materiale przykłady są jedynie małym procentem z wielu tego typu pochówków odnajdywanych tak na terenie Polski, jak i na terenie całej Europy, a które to były wynikiem trwania tak zwanej epidemii wampirycznej, poczynając od czasów prasłowiańskich aż do lat trzydziestych dwudziestego wieku. I kiedy to jedni robili wszystko, aby żądny krwi nieboszczyk nie wydostał się z grobu, inni z kolei celowo próbowali takowego ożywić. I oto legenda oparta na tak zwanych faktach, mówiąca o świętym Stanisławie ze Szczepanowa, który to w trzynastym wieku począł parać się nekromancją. Działo się to we wsi Piotrawin, którym to ów Stanisław nabył od rycerza Piotra z Krzemieńczyka. Gdy ten jednak zmarł, rodzina zgłosiła się do biskupa Stanisława z żądaniem zwrócenia kupionej niegdyś ziemi. Sprawa ta natychmiast trafiła przed sąd królewski i pewnie ów duchowny nie musiałby się niczym martwić, gdyby nie fakt tego, że nieboszczyk sprzedając mu swą ziemię, póki jeszcze żył, nie zdążył wystawić mu aktu własności. Duchowny ostatecznie, nie mając wyboru, udumał, że mógłby przyprowadzić poprzedniego właściciela do sądu, by ten potwierdził jego wersję.
Poprosiwszy więc sąd o kilka dni przerwy, udał się na grób owego rycerza, a następnie modlił się tak długo i gorliwie, aż nieboszczyk ów ożył. I po rozkopaniu mogiły kleryk poprosił ożywionego Piotra, by przedstawił on przed królewskim trybunałem stosowne wyjaśnienia. Rycerz zaś, jak przystało na człowieka honoru, zgodził się na te żądania, dzięki czemu Stanisław sprawę o własność ziemską wygrał, gdyż nikt, choćby chciał, nie był w stanie sprzeciwić się racjom przybyłego zza grobu rycerza. Po wszystkim duchowny, jak gdyby nigdy nic, wrócił z rycerzem na cmentarz, gdzie pozwolił mu umrzeć ponownie. I na koniec, jako że o wampirycznych pochówkach mowa, warto też wspomnieć, że najstarszy tego rodzaju grób odkryty na terenie Europy liczy sobie aż około cztery tysiące lat, co wskazuje, że obrzędy antywampiryczne miały miejsce już dwa tysiące lat przed narodzinami Chrystusa i możliwe jest, że są nawet o wiele, wiele starsze. To już koniec materiału o wampiryzmie i towarzyszących mu wampirycznych pochówkach. Jeśli materiał Wam się spodobał, to napiszcie o tym w komentarzach. Ja na pewno wszystkie je przeczytam i na nie odpowiem, a najciekawszy oczywiście zostanie wyróżniony przypięciem pod filmem. Zaś nowych widzów zachęcam, by zostawiać subskrypcję, koniecznie z dzwonkiem, by YouTube informował Was o nowych odcinkach, no i oczywiście by dzięki Wam kanał rósł siłę i mógł cieszyć coraz większe grono widzów. A ja dziękuję Wam za uwagę i do następnej legendy.